Cześć, witam Was wszystkich. Mamy sobotę gdzieś koło 20, a ja jestem pośrodku prac, nie wiem, koło której skończę, pewnie gdzieś koło 11. Tak mi to schodzi. Dzisiaj miałem ciężki dzień, koszenie trawy, łącznie z sadem, jakieś 8-9 godzin koszenia, ale już jest wszystko za mną. Rodzice jeszcze kończą czyścić baseny. Powoli się szykujemy do sezonu w pensjonacie. Natomiast no, zaczynam program modernizacji naszego 5R, tak jak mówiłem tam w poprzednim filmie o nim. Zaczynam od tych rzeczy najbardziej potrzebnych i wymieniamy tutaj łącznik centralny. Po prostu pierwsza rzecz, zobaczcie tutaj, po prostu się wygiął. Maszyna z haku nam uciekła gdzieś tam, zawleczka wypadła, no i gdzieś tam na dziurze maszyna wypadła, no i skręciła tak ten tutaj łącznik, że aż jest wygięty, to już nie ma sensu tego prostować. O kurczę, ale mi palce złapało. O. W ten sposób. Druga sprawa, dlaczego go wymieniamy? No przede wszystkim wygoda. Tutaj jak jest maszyna jakaś ciężka, no żeby skrócić czy tam wydłużyć tą śrubę, no to trzeba po prostu się namęczyć. Do tego gdzieś dochodzi kwestia tego ciągłego smarowania. Przy stosowaniu ESL, zobaczcie, ten ciągnik na wiosnę wygląda jak nowy, naprawdę, uwierzcie mi, wygląda jak nowy. W tej chwili go wszędzie kąsa rdza, no i nic dziwnego, no ten ESL jest na tyle żrący, że no, zaczyna go kąsać, więc zresztą ja i tak co żniwa przed żniwami odświeżam lakier z tyłu, tak zabezpieczam go na następne lata. Kolejna rzecz, jaka będzie musiała być zrobiona, to jest tutaj uzupełnienie tego tutaj odciągu i to raczej będzie tutaj ten automatyczny z blokadą, tylko to oczywiście łańcuszka brakuje, bo odkąd nam odpadł tamten odciąg, to po prostu jest na stałe zablokowany. Mamy wszystkie części oprócz tego samego łącznika. To był taki zwykły teleskopowy. To jest o kant dupy rozbić. Tutaj na górach wystarczy się podniesie maszynę, ciągnik jest przechylony. Cała siła po prostu uderza i to wygląda coś w ten sposób. Takie uderzenie, tak? I ten, oczywiście ten teleskop gdzieś działa, no ale on działał rok czy dwa i po prostu się rozleciał w drobny mak. A też druga sprawa, no to brak mojego doświadczenia to też trochę się do tego przyczynił, że to się wyrwało. No w końcu w każdym bądź razie trzeba to uzupełnić i to raczej będziemy uzupełniać.
Starałem się dobrać mniej więcej wielkościowo taki sam, żeby pasował. No i widać, że to jest raczej to samo. Siłownik hydrauliczny, wysuw 28 mm. Nośność, z tego co pamiętam, 6 ton, siła udźwigu 5, także no, wystarczająco mocny. I trzeba go po prostu złożyć. No tutaj dostałem w ramach zakupu tego naszego drugiego ciągnika te części, no bo jak wiadomo, John Deere się już skończył, więc no, trzeba będzie naprawiać lada moment, więc już dali nawet narzędzia, nie? I to by było na tyle z tych modernizacji, bo jeszcze na jesień przyjdzie prawdopodobnie Agro Eco Power, no bo jakoś ta firma mi na bazie leży i zrobi mu program, albo pojedzie po prostu na duży przegląd do Polboto i tam oni też robią w ramach tych przeglądów możliwość podniesienia mocy, nawet nie tracąc gwarancji, jeżeli ten ciągnik by miał gwarancję, nie? Ale już nie ma. Co tam jeszcze mam do niego do powiedzenia? No nic, może opowiem parę słów, co tam się dzieje. No jak widzicie, bajzel, jeden wielki bajzel. Zaraz będę musiał tu się podpiąć zamiatarką do przodu do ciągniczka, wyzamiatać. No to tu będzie rąbał drzewo dla cioci. Chcemy jej tam troszeczkę pomóc, trochę się podwiezie drzewa. Także to zaraz zniknie. Plany są ambitne, bo już się zbliża ten sezon. I tak, altana, no dzięki mojej wspaniałej narzeczonej już jest wymalowana. Plac zabaw jest również pomalowany tam w oddali. Teraz musimy skończyć tutaj ognisko, wymienić meble ogrodowe w altanie. W tygodniu przyjeżdża firma robić front budynku, elewację, trzeba ją odświeżyć, ona już jest ma ponad 10 lat, gdzieś tam zaczęła pękać. Po prostu trzeba ją odnowić. W przyszłym tygodniu zaczynamy budowę tarasu, takiego ogrodu piwnego, także z kolejne 3 tygodnie. I tylko się rozpocznie sezon i zaczynamy przygotowywać magazyn zboża. Musimy jedną ścianę wymurować i wylać posadzkę. No i w międzyczasie muszę z ojcem wziąć piłę, drugą piłę taką teleskopową na wysięgniku 4,5 metra i podokaszać już tam gałęzie na polach naszych, gdzie po prostu one odrosły, odbiły i będzie ciężko tam gdzieś kombajnem mucić. No i zresztą czy tam ciągnikiem dojechać i przecież do miedzy trzeba dojechać, tak? No tu może się odniosę do co po niektórych komentarzy, że jak ja tak mogę jeździć po gałęziach, że jakiś kit wciskam, że mi się nic nie chce robić.
Fajnie się ocenia w internecie, fajnie się zarzuca komuś, że nic nie robi. Dzisiaj wstałem o 7, skończę o 23 i następne dni wcale nie wyglądają lepiej. W tym roku dwie naprawdę pokaźne drogi zostały wyczyszczone. Większość pól dookoła przy miedzy zostały wyczyszczone. A to, że gdzieś trzy drzewa znowu odbiły, no po prostu ja nie mogę wszędzie ich wyciąć. Jestem tylko sam z ojcem, a tutaj tymi drogami jeździ wiele osób. No i co, tylko ja mam to robić i no raz, że nie mam czasu, a dwa, no trudno, no kurczę, no też trzeba żyć. Kupiłem go na Zenoxie, także to nie jest jakaś tajemnica. On jest oryginalnie był czarny. No, pokażę, chyba nagrałem nawet jak go maluję, także pokażę go, pomalowałem. Tylko i wyłącznie został odtłuszczony i pomalowany zwykłym sprayem, tak żeby no po prostu jakoś pasował pod ten zielony. Nie trzeba było tego robić, ale to zrobiłem. No i znalazłem miejsce, to chyba będzie dobre miejsce i dobry sposób, żeby to pomalować. No zobaczmy na próbę. No. Oczywiście wcześniej było tłuszczone, także żeby zaraz coś tam nie pisał, że nie będzie pomalowane. Będzie, będzie. No, pomalowany jest na zielono. To też dłużej będzie chodzić, hyhy. Koszt siłownika około 1000 zł. Ze wszystkimi częściami zaraz sobie można go złożyć i już będzie fajnie sobie działał. Oczywiście go zaraz przetestuję, nie? Jak go tylko złożę. A, to jeszcze nie koniec robót. Może tak, o traktorku. Chwaliłem traktorek, 6 lat naprawdę bezawaryjnie, tylko paliwo i się jeździło, ale już od jakiegoś dwóch czy trzech tygodni czuję wyraźnie, że gdzieś tam pod mocnym obciążeniem pod górę, gdzie jest pełen kosz, ja mu daję gazu. Jakby silnik oczywiście nie spada z obrotów, a pompa się męczy. Ta hydrauliczna i od napędu, i podejrzewam, że no wiecie, no 6 lat intensywnego użytkowania, olej nigdy nie wymieniany, filtr nigdy nie wymieniany, bo to jest głupota. Tu jest filtr, tu jest w ogóle skrzynia bezobsługowa, więc jak się coś dzieje, to trzeba do serwisu. Nawet nie można dostać części. Od razu może sprostuję, zresztą to nie ma znaczenia, no, większa seria John Deere'ów, które są John Deere'ami po prostu, mają wszystko na zewnątrz i wszystko jest wymienne. I to się okresowo wymienia, natomiast to jest na licencji, to jest Sabo czy jakieś inne dziadostwo, więc Więc on tak nie ma, on jest wszystko zabudowany. No i teraz kwestia z tego, muszę zadzwonić do serwisu, czy dostanę od nich części, bo w instrukcji obsługi o tej skrzyni nic nie wiadomo, jak się robi, więc po prostu muszę go widlakiem podnieść, zaglądnąć, czy tam jestem w stanie coś sam zrobić i czy ewentualnie dostanę części typu filtr, bo olej to sobie po prostu dowiem się jaki i sobie kupię. A jak nie, to będzie musiał pojechać do serwisu, no i tyle, trudno, nie? Bo to, no, to już jest przebieg, nie? Ten olej już stracił swoje właściwości, ten filtr nie jest tak zawalony, że tam już nie ma jak. W ogóle ten przepływ jest cały zaburzony, ale myślę, że tutaj nic się złego nie powinno dziać. O, no już kuzynostwo po drugiej stronie imprezuje, tacy to pożyją. A jeszcze mi się przypomniało, jeszcze parę trochę robót jest. Mamy do zrobienia kort tenisowy jeszcze do przygotowania. Trzeba przywieźć takiego tonę piachu, takiego prażonego, on specjalny piasek taki na kort tenisowy. Dwie lampy uzupełnić. Takie wolno stojące. No wiecie, jak to na ogródkach stoją po prostu. To taki szajs chiński. Jakiś jeden gość się rozpędził i nie zauważył i on po prostu starnował i się złamała. No, drugą my żeśmy strącili sprzętem przejeżdżając, także trzeba je wymienić, ale już wymieniamy na porządek takie żeliwne, bo te ważą 20 kg, będziemy takie wymieniać na takie, co ważą 350, no. Także to już powinno mieć jakąś wytrzymałość. No i tyle, no. Tak to wygląda. Na pewno za tydzień zrobimy lustrację pól. No tam musiałem tacie coś pomóc przynieść. Pszeniczka, jak widać, zredukowała, no jest rzadka. Pomiędzy są chwasty. Co prawda to nie jest jeden z najlepszych naszych kawałków, ani w ogóle to nie jest dobry kawałek, ten sobie fragment pola, ale to nie o to chodzi, żeby się przechwalić, pokazywać co to nie ja i co mi nie wyszło, tylko ogólnie to na ilustracji wyjdzie, czy są dobre pszenice, czy nie. Tu nie ma ogólnie wstydu i uwierzcie mi, gdyby nie zabiegi chwastownikiem, to w ogóle by nie było pszenicy, tylko by były same chwasty. Pszenica już zaczyna się kłosić, już się kłosi, no nie zaczyna. Także no, nie ma rewelacji, wstydu też nie ma. Dobra. Zaczynamy tutaj składanie. Już może sobie pójdę po rękawice, a zresztą rękawice.
No i jeszcze ostatnia rzecz, kula nam została. No jest, no to co, palimy dziada. No, mówiłem wam, że ja lubię pracować w czystości. Mój ciągnik zazwyczaj jest mega, znaczy no mój, no jak ja biorę ten ciągnik, to zazwyczaj zanim wsiądę, to sobie go wysprzątam. A mój tato jest jakby bardziej, można powiedzieć, praktyczny i on już leci robić robotę, a sprzątać nie bardzo, jak widać, ale no dzisiaj chyba mu nie zdążę wysprzątać tego ciągnika, ale na pewno mu wysprzątam w przyszłym tygodniu. Albo Ala poproszę, Ala zawsze chętnie mi pomaga w takich sprawach. No dobra, palmy go. Kontrujemy. No i pięknie. I ma wysuw, już was poprawiam, ma wysuw 22. Czemu on tam tak trzeszczy? No nie wiem. Czemu trzeszczy sobie? No nie jest to, trzeba iść to wypróbować teraz i podpiąć się pod jakąś maszynę. To może do później i idę się podpiąć pod maszynę jakąś. No i sobie pięknie cofnąłem. O, widzicie, to jest właśnie ten ból, że nie ma tego odciągu. Nie mogę już ona tutaj trafić. Zawsze trzeba wyjść z ciągnika. No. Zabezpieczamy. To zaraz skoczy. O, jest. W dół. Panie majster. Wystarczy.
To ten ciągnik w porównaniu do 6R ma tą wadę, że wyjście z hydrauliki, znaczy wyjście z hydrauliki, no zawory hydrauliczne są mechaniczne, więc ja tutaj jakby nie mam takiej precyzji, nie ma takiej precyzji jak była jak jest 6R przy ustawieniu małego. A, to jest ciekawe. O, jest, dobra. Ustawił się. Się złapało. Więc to nie znam tego zaczasku, jeszcze się na wszelki wypadek upewnię, czy on już jest zabezpieczony. No oczywiście, że nie jest. No to pewnie się wyrobi, z jakimś czasem będzie ładnie zaskakiwać. Ale tu już chodzi o samą tą wygodę, że w czasie pracy nie ma najmniejszego problemu. Trzeba zrobić korektę ustawienia maszyny. Robimy to z kabiny bez wychodzenia, zwłaszcza, że no słuchajcie, no kiedyś maszyny ważyły pług, ile ważył? 400-500 kg, teraz waży 1,5 tony, no to nie można wiecznie wszystkiego robić zwykłą śrubą. Oczywiście, że dalibyśmy sobie radę, zawsze się kombinowało, tu się gdzieś wjeżdżało na rowek, tu się jakoś podnosiło i nie było z tym żadnego problemu. Znaczy problemu, no tylko tyle, że trzeba było się czasami namęczyć, a teraz... No i zobaczmy, próba. No kurczę, to jest rewelacja. Odnośnie EHR-u. Byłem bardzo, bardzo przyzwyczajony do tego EHR-u i dla mnie on był bardzo intuicyjny. I ten 6R mi się nie podobał. Nie mogłem się z nim tak za bardzo zaznajomić i mnie wkurzał ten 6R. Natomiast w tej chwili uważam, że ten jest mniej intuicyjny, ma mniej opcji niż ten 6R. I to jest kwestia tego przyzwyczajenia, ktoś w czym pracuje. O, tam rodzice, mama nadzoruje, o, <laughs> z tatą się kłócą. Może im pokażemy, że działa.
No, dobra, rozłączam się, chowam maszynę pod. Jeszcze przy przypinaniu się do kolejnej maszyny zobaczyłem kolejny jakby błąd, znaczy błąd, no wadę, tak? Wadę tego rozwiązania w stosunku do 6R, no bo to nie ma wady w stosunku do tego, co było, jest tylko lepiej, ale do 6R no nie mam tutaj sterowania tą hydrauliką, tą trzecią parą wyjścia z błotnika, więc jak chcę wydłużyć czy skrócić, to muszę to robić z kabiny. Przy podpinaniu maszyny górne cięgło też musi być z kabiny podpinane, a nie czasami z miejsca, jak ja sobie to czasami robię w 6R, bo po prostu sobie wydłużam ją no gdzie indziej, nie? Z tego błotnika. Także to chyba byłoby na tyle. Jeszcze zaraz idę wszystko tu zamiatać, sprzątać. Także jeszcze godzinka pracy i fajrant, w końcu dzisiaj Dzień Dziecka. No także wszystkim dzieciakom wszystkiego najlepszego. Na razie, cześć. No, 22 na dzisiaj fajrant. Idę na kolację, coś może jakieś piwko, może jakiegoś drinka i do spania. Także na razie, do usłyszenia, cześć.